Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już dobrze wiecie, jest 2 dni po live'ach z FarmConu, gdzie pracownicy Giants przedstawiali jakieś nowości do swojej gry. Na kanale Giants pojawił się też pewien film FarmCon 20 Sound Design for the Next Farming Simulator, czyli film, w którym dowiadujemy się coś o nowych dźwiękach, które zostaną użyte we farmingu. I tak zauważyłem, że ten film jakoś dużo wyświetleń na kanale Farming Simulator nie ma, co mnie bardzo zdziwiło. Też na polskim YouTubie nikt o tym filmie za bardzo nie wspomina, a ja właśnie przeanalizowałem ten materiał i wyciągnąłem z niego parę różnych szczegółów, które pojawią się w nowym farmingu i są one bardzo ciekawe, więc można powiedzieć, że to są takie pierwsze konkretne informacje na temat Farminga 21, chociaż nie do końca 21, bo nigdzie nie ukazał się nam numerek. No dobra, więc do rzeczy. Ja już nie przedłużam, jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, ja już nie przedłużam i zaczynamy. Ogólnie tak, cały materiał trwa 35 minut i ja przeanalizowałem ten materiał oczywiście z polskimi napisami wygenerowanymi automatycznie, bo jedyne napisy, jakie były przetłumaczone, to po angielsku i po niemiecku, a ogólnie materiał jest po niemiecku, ponieważ no, jak wiecie, pracownicy Giantsa to są głównie Niemcy albo jacyś tam Szwajcarzy, więc oni gadają tylko po niemiecku, ale dzięki tym wygenerowanym automatycznie napisom mogłem przeanalizować trochę ten materiał i dowiedziałem się paru różnych nowości. Pierwszą ciekawostką jest to i pierwszą nowością, no może nie ciekawością, ale faktem jest to, że takim banalnym faktem, każdy, który wie, że prace nad farmingiem nowym trwają, no i są one w stanie zaawansowanym. W materiale nie pokazali wszystkiego, ponieważ dźwięki muszą zostać dopracowane, opierają się o opinię graczy z FS19, czyli dostaliśmy tylko takie trzy właściwie próbki demo dźwięków w tym filmie z Farminga 21 i tylko w sumie dlatego, że reszta dźwięków jest na razie jeszcze, trwają nad nimi prace i są jeszcze niedopracowane. Dowiedzieliśmy się z tego materiału również to, że od FS21 dźwięki maszyn dopiero są autentyczne, ale najciekawsze jest to, że nie wszystkie dźwięki maszyn z Farminga 20, od Farminga 11 są autentyczne, tylko parę. Od Farminga 11 zmieniło się też to, że kiedyś był nagrywany tylko dźwięk samego silnika, a teraz dochodzą do tego inne szczegóły, jak na przykład jakieś tam dźwięki jakiegoś tam uchodzącego ciśnienia. Tutaj bardzo ciekawa sprawa, którą wyciągnąłem z tego materiału. Dźwięki w FS21 będą dużo bardziej zaawansowane, są dużo lepiej zmiksowane. Giants posiada program, dzięki któremu będzie wszystko brzmiało realistycznie i być może będzie program dla miksowania dźwięków dla moderów. Jak możecie zauważyć, w materiale jest pokazany program, który się nazywa Giants Loop. My Jako moderzy, znaczy ja nie jestem moderem, ale ja to powiem tak jakby my, gracze posiadamy program do dyspozycji od Giantsa, który się nazywa Giants Editor i w nim możemy edytować mapę, ale nie posiadamy oczywiście programu, którym możemy edytować dźwięki, a właśnie Giants Loop prawdopodobnie nam to umożliwi i będziemy mogli sobie do swoich ciągników dodawać dźwięki, do swoich modyfikacji. I powiem Wam szczerze, że to jest chyba najlepsza rzecz, jaką mogliśmy się dowiedzieć, że dostaniemy jakiś program do montowania jakichś tam dźwięków, właśnie montowania dźwięków z realnego świata, no bo no nie oszukujmy się, każdy chciałby na przykład słyszeć bardzo dobrze zmiksowany dźwięk, powiedzmy 30. Bardzo ciekawą rzeczą, którą też wprowadził Giants do nowego farminga, wprowadzi znaczy się, jest to, że będziemy mieli echo w tunelu, pogłos, będziemy mieli pogłos nawet w otwartym polu. Kojarzycie może grę Forza Horizon 4. Wiecie, że jak wjedziemy na przykład samochodem do tunelu, no to oczywiście robi się echo i tak dalej, i tak dalej. No i to samo będzie w nowym farmingu, czego oczywiście w poprzednich farmingach nie było, będzie się to tworzył pogłos. Wiecie, jak jest w prawdziwym świecie, na przykład też jak ciągnik robi w polu, tworzy się dookoła echo, na przykład ciągnik robi, nie wiem, powiedzmy 5 km od danego pola, no i ten ciągnik słychać z takim echem i tutaj właśnie w nowym farmingu będzie tak samo. Też ważną rzeczą jest to, że mamy szeroki zakres RPM, bo tak jak tutaj ten gość już Giantsa tłumaczy, nie było, na początku do farminga nagrywano tylko dwa tony dźwięków oczywiście silnika z danego ciągnika, ale fajnie się zrymowało. Czyli na przykład na biegu jałowym, gdzie było 900 RPM-ów, był nagrywany dźwięk i było nagrywany dźwięk, jak tam było powiedzmy 3000 RPM-ów i to było miksowane i to było tak jakby, jeżeli dodawaliście gazu, to dźwięk przyspieszał się. Nie były to realistyczne dźwięki, tylko było to takie przyspieszanie się, tak jakby wiecie, jak były kiedyś te kasety na VHS, to tak jak gościu tutaj tłumaczy, było to po prostu przyspieszenie dźwięku. Teraz najciekawszą rzeczą będzie to, że jak możecie zauważyć, nie mamy dźwięku maszyn w tym momencie we farmingu pod obciążeniem, czyli wiecie, maszyna brzmi trochę inaczej pod obciążeniem niż normalnie, a tego we farmingu nie ma. A właśnie w nowym farmingu ma być to poprawione i właśnie ma być dźwięk maszyny też pod obciążeniem, czyli maszyna będzie nam brzmiała pod obciążeniem inaczej i będzie nam brzmiała oczywiście bez niczego inaczej. I w materiale również zostały ukazane jakieś próbki dźwięku, ale tych próbek dźwięku Wam nie pokażę, bo jak ten gościu pokazywał te próbki dźwięku, to on coś tam mówił. Ja po prostu do tego materiału dam Wam link w opisie i tam sobie po prostu przewiniecie do momentu, kiedy on pokazuje te próbki dźwięku dema właśnie z nowego farminga, ponieważ no, tam na razie nie ma żadnego dźwięku pogłosu.
Szkoda, ale no jest tylko tam taki dźwięk RPM-ów dany, w sensie RPM-ów, wiecie, o co mi chodzi, obrotów zwiększających się i zmniejszających się w ciągniku, więc ja dam wam link w opisie do tego materiału i napiszę wam jeszcze, oczywiście od danej minuty, kiedy on to demo pokazuje, będziecie mieli ten link i wam się od razu już odpali od tego momentu, gdzie on to pokazuje. I to tyle na dzisiejszy odcinek. Jeżeli będą wychodziły jakieś nowe newsy o nowym farmingu, no to oczywiście będę się starał być z tym pierwszy, bo ja zawsze, jak wychodziły nawet newsy do 19, też się starałem być z tym pierwszy. Jakie są moje odczucia po tym, co słuchałem tutaj, co ten gościu gadał? Szczerze, jeżeli Giants przykłada się do aż tak w takich szczegółach do tworzenia właśnie dźwięku do Farminga 21, to jesteśmy w sumie na dobrej drodze, bo ja będę dość krytycznie podchodził do nowego Farminga, bo ja nie wiem, co by musieli dodać, żeby rzeczywiście ta gra zrobiła na graczach wielkie wrażenie i wielkie wow. No ale zobaczymy, bo jeżeli tak się szczegółowo przykładają do dźwięku, że każdy RPM będzie brzmiał inaczej, czyli na przykład działa powiedzmy ciągnik na 900 obrotach, a będzie inaczej działał na 900 powiedzmy dwóch obrotach, no to to jednak jest dopracowywanie jakichś szczegółów i mi się wydaje, że nad tą grą będą pracowali o wiele dłużej, no, niż nad każdym innym farmingiem co 2 lata, więc zobaczymy, co dalej. Ja oczywiście będę Was informował, jeżeli coś nowego na temat farminga będzie. Na razie nie zostało powiedziane, czy to będzie Farming 21, czy to się inaczej będzie nazywało, żadne logo nie będzie ukazane. Wiemy tylko, że to się będzie nazywało Farming Simulator, jak każde, bo pisało Sound Design for the Next Farming Simulator, więc zobaczymy, jak to będzie, ale fajnym też jest bajerem to, że dostaniemy program oczywiście Giants Loop, który umożliwi nam właśnie tworzenie własnych dźwięków, więc co, ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, mówił Nocur, jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, oczywiście jeżeli materiał Wam się również spodobał, nie przedłużam, cześć, na razie.